Cześć, witajcie moi drodzy w nowym vlogu. Kontynuujemy naszą przygodę z doprowadzaniem do porządku naszej przyczepy Niewiadów New Sport cztery. Także zostańcie z nami w tym odcinku. Och, jak w drodze, zapraszamy. Dobra, otwieramy. Uwaga! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Heja.
Hejo! O kurcze!
Dzień dobry.
Widzę, że na całego sprzątanie. Piecyk chodzi. Damy tutaj cieplej.
A łazienka taka.
Łazienka taka. Już pokazywałem dzisiaj łazieneczkę. Ania tutaj walczy. Także ustawię kamerkę, zobaczcie sobie na timelapsie, e, jak wygląda ciężkie sprzątanie przyczepy. <laughs> Także gdzieś tutaj zaraz postawię. A ja wracam na dwór. Na dworze chłodniej. E, taka idealnie dla mnie robota.
Próbuję ściągnąć te pokrowce, bo chcieliśmy je wyprać, ale strasznie ciężko schodzą i się zastanawiam, czy nie przeprać ich odkurzaczem piorącym, bo mamy odkurzacz piorący, bo ciężko, bardzo ciężko, to jest wszystko tak nałożone i ściąganie tego to jest mordęga. Dlatego chyba albo to weźmiemy do domu i tam spróbujemy razem, albo będziemy prać odkurzaczem piorącym, zobaczymy.
Tutaj mamy jeszcze półeczki, które dorobił poprzedni właściciel. Oni mieli trochę młodsze dzieci i teraz trzeba by... Nasze się tutaj nie zmieszczą. Musimy to zdemontować, tak żeby móc wykorzystać całą długość łóżka. Także to tutaj jedno. O, tu widzę, że aż się ta ściana uszkodziła od tego. No i robimy drugą półkę i będzie można wtedy materac zdemontować. O, tutaj to siedzi mocno. Dobra, materac możemy wyciągnąć. Wydamy tam i teraz będę mógł tą... Oj!
Co to było?
Tak, teraz mamy... Musimy wyciągnąć ten materac.
Boże, Julka.
Coś tu odczepiłem. Od góry listą maskującą. Dobra, dawaj. To na ziemię. Co to jest? A, to się tutaj chyba wciska. Dobra, to jest wciskane. I teraz mogę spróbować to wyciągnąć. To jakaś listewka była podłożona.
O, dobra, wyszło. Także mamy zdemontowaną taką dodatkową półeczkę niestandardową. I teraz już mamy metr siedemdziesiąt na długość łóżka, także yy, no potrzebujemy tej długości. My potrzebujemy, poprzedni właściciele nie potrzebowali, ale my tak. To jeszcze jak już jesteśmy w ferworze walki, że tak powiem, to postaram się wymyślić coś na tą uszczelkę tutaj. No tutaj jest widać taki, odkleiłem tą, tą taśmę i tu jest doklejony jakiś taki kawałek plastiku. No i ta woda moim zdaniem, może pewnie się mylę, albo a może nie, ona spływa sobie tu i właśnie wpada do środka, więc ja uważam, że tu powinno być grubiej, żeby ta woda się zatrzymała na tej uszczelce i spłynęła bokami. Także spróbuję, zaraz poszukam, chyba mam taką jedną taką bardzo wysoką, grubą uszczelkę, spróbuję to tutaj nakleić. No i chwila, chwilę powalczyłem z tym, poodrywałem, teraz zobaczcie, już jest, zostało tylko takie, taka taśma, wyczyściłem to wszystko, odkleiłem też tą y, tutaj uszczelkę oryginalną. Zaraz ją pozakładam i spróbuję, może akurat moim sposobem się uda ten problem rozwiązać. Jak nie, no to poszukam gdzieś na forum, bo myślę, że już ludzie, którzy użytkują takie przyczepy, ten problem już pewnie rozwiązali. Ok, założyłem uszczelkę i teraz spróbuję na to przyczepić taką mocną uszczelkę. Chciałbym to zrobić o, o tutaj od góry. Tylko oczywiście przerwę ją na pół. O, tu mniej więcej tak ją rozerwę na pół. Muszę tylko jeszcze odtłuścić i, i mniej więcej tutaj, o, w ten sposób. Ojejku, spadła. O, mniej więcej w, w ten sposób tutaj chciałbym, tak żeby zrobić, tak żeby zrobić tutaj taki, taki murek jakby z tej uszczelki, żeby ta woda sobie z tą rynienką spływała w dół, żeby nie, nie przylatywała tutaj górą. Także zaraz, zaraz to spróbuję zrobić. Ok, przykleiłem pierwszą część. Zaczynając tutaj od takiego miejsca, wiadomo, żeby tutaj już było tak jak... No tutaj już może sobie lecieć, bo tu już jest bok, ale o mniej więcej teraz to wygląda tak, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale stworzył się taki tutaj taki murek jakby z tej uszczelki, także mam nadzieję, że woda popłynie sobie tędy. Na razie yy, zamocowałem do tego miejsca. Tu zaraz zrobię łączenie i dociągnę do końca, ale zobaczę, czy się teraz bakista w ogóle zamknie, czy ten, czy to nie będzie przeszkadzało.
O, zamknęła się. Także wygląda na to, że się zamknęła. Okej. Dobra, no to yy, czas pokaże. Chyba że wyciągnę teraz węża i spróbuję polać wodą i zobaczę, jaki będzie rezultat. Doklejam do końca i podłączam węża. Tak, tak to wygląda, jak już skończyłem, czyli mamy odtąd przez całą długość tutaj tej góry. Yy, bakista się zamyka bez problemu, także idę teraz, o, jeszcze Wam pokażę. Tutaj jest względnie sucho, to się udało, to po, poprzecierałem. Idę, podłączam wąż i poleję wodą, zobaczymy, czy będzie się woda zbierała w środku. Ok, więc wąż już rozciągnięty, także zobaczymy. Spróbuję tutaj polać wodą, powiedzmy zasymulować deszcz. Zobaczymy. Także tutaj podlewamy. Zaraz zobaczymy, jaki jest rezultat tego. O, i z tej strony. I chwila prawdy, zobaczymy. No i zobaczcie, w sumie wygląda na to, że jest sucho. Tutaj nie wiem, czy to było takie trochę wilgotnawe, ale co do zasady nie widać żadnych zacieków, także chyba problem z przeciekającą bakistą jest rozwiązany. Uszczeleczka taka dosyć gruba i chwila pracy. A tu się odkleiło, zobaczcie, tutaj się jeszcze odczepiła ta uszczelka, trzeba ją wcisnąć. Jeszcze jak to jest wyciągnięte, to ja to wezmę i jeszcze przetrę. Także so far so good. Na razie zakładam tą uszczelkę. Będę obserwował, będę obserwował, także jak coś to będę myślał nad jakimś innym rozwiązaniem, ale na tą chwilę wydaje mi się, że jest, że jest ok. Chciałem zrobić sobie chwilę przerwy, bo dostałem powiadomienie, że paczka jest w paczkomacie. I zobaczcie, zaraz to postaram się otworzyć. Szło coś do przyczepy już. Zobaczcie.
Blokada na koło. My jesteśmy z tych podróżników, którzy preferują spanie na dziko i zdecydowałem się kupić sobie taką blokadę na koło. Jeżeli będziemy zwiedzać, jechać zwiedzać miasto i zostawimy, i zostawimy przyczepę e, samą gdzieś na parkingu, no to będę zakładał taką blokadę na koło. A czemu akurat tą? No wam szczerze, że chyba kosztowała około sześćdziesiąt złotych na Allegro. E, a poza tym widziałem, że takie blokady stosuje Straż Miejska w, w Koszalinie, więc chyba są dobre. E, więc będziemy mieli to jedno, jedno takie zabezpieczenie na koło. I drugie zabezpieczenie jest tutaj dokładnie w tym miejscu, zamykane na klucz. Jeżeli tutaj nie włoży się kluczyka i nie wyciągnie się tego zameczka, to nie można odpiąć przyczepy, a dodatkowo wkłada się tutaj taki, taką kuleczkę, która y, powoduje, że nie można zapiąć przyczepy na hak, więc y, podwójne zabezpieczenie. Wiadomo, jak ktoś będzie chciał, to, to i tak ukradnie, ale może kogoś też zniechęcić. Także ok, jeszcze Wam pokażę, jak to działa. Tutaj jest kluczyk. Po przekręceniu można rozstawić to, tą blokadę na szerokość i potem tylko sobie ustawię na, na statywie kamerkę. Zapina się to w ten sposób. O. Jakoś tak. Chwytając za koło. O tak. No, nie ma, nie ma opcji, żeby ktoś tym ruszył. Muszę jeszcze tam po, poćwiczyć zakładanie, może jakoś to się da lepiej założyć, ale mniej więcej chodzi o ideę. Także tak to będzie wyglądało. Tutaj jakoś może trzeba mocniej będzie chwycić i, i w ten sposób przyczepa będzie zostawała, jak gdzieś będziemy ją zostawiać. Na razie wyciągnęliśmy wszystko z środka, co się dało. Wszystkie materace, żeby poprać. Tutaj mamy też zdemontowane całe miejsce do spania. I co nas martwi, i to chyba zasadnie martwi, to to, że tutaj mamy pełno naklejek różnych takich. No nie chcemy mieć tych naklejek, pewnie poprzedni właściciele mu się to podobało, ale nam tak średnio. Także mamy dosyć yy, dużo roboty z tym. Yy, poczytałem w internecie i kupiłem z Tesa taki preparat yy, Adhesive Remover i powolutku próbuję to usuwać. Także yy, zdzieram na początku tą wierzchnią warstwę, zostaje mi ten sam klej i wtedy psikam na to tym, tym sprayem i potem, żeby nie uszkodzić, stosuję taką skrobaczkę do szyb i tym, tą e, taką ostrą, powiedzmy, częścią równą Próbuję to po prostu o tak zeskrobać. I tak każdą jedną naklejeczkę po prostu raz przy razie muszę zerwać. Także praca taka dosyć żmudna, ale wszystko jest do zrobienia, także działamy. Walczymy z naklejkami i zobaczcie tak, ten preparat na początku psikaliśmy na naklejki, on średnio działał, ale jak już je, się zerwie, to zostaje taki, pewnie to widać tutaj, taki, taki klej. I teraz jak na to się psiknie, to on to rozpuszcza. Ja nawet to biorę rękami, o, i zobaczcie, to wtedy puszcza ten klej i mamy czystą powierzchnię. Także chyba tak to trzeba będzie robić. Nama- ja namoczam, namaczam wodą yy, z detergentem. Ten, ta, ta wierzchnia warstwa naklejki moknie i odchodzi i zostaje sam klej. Ten klej wtedy dopiero tym preparatem yy, trzeba psikać i, i to wtedy dopiero puszcza. Także zobaczcie, tu jeszcze przed nami dużo pracy. Ania też tam dzielnie walczy. Także <laughs> będziemy mieli taką przyczepę, jaką chcemy mieć. Trochę pracy. Ej, moi drodzy, od ostatniego ujęcia minęło chyba jeden, jeden albo dwa dni. W międzyczasie tutaj toczyłem dalej walkę z tymi naklejkami, ale zobaczcie, jakie są już efekty. Nie ma! Wszystko praktycznie poschodziło. Tutaj gdzie, gdzie niegdzie jeszcze no zostały takie jakieś, tutaj one są takie wypukłe. Także tu jakoś trzeba będzie chyba nożykiem podważyć. Ale zobaczcie, tutaj nie ma. I na dole tak samo czysto. Plan na dzisiaj jest taki, że w ogóle chcemy posprzątać tutaj, bo zobaczcie, na podłodze pełno papierków. Mamy już wyprane pokrowce na materace, po, obszywane już są, pozakładane, ale jeszcze tutaj trzeba zdemontować taki, o tutaj takie coś. Ania, mogłabyś na chwileczkę się, ten to pokażę tylko. O, bo tutaj poprzedni właściciel sobie zrobił taki dodatkowy blat. No i nam tak się to średnio podoba, także będę to demontował i zobaczymy, co dalej. Pod spodem jeszcze była chyba jedna naklejka do zeskrobania. Mamy też wypraną wykładzinę, która była na podłodze, także może jakoś się uda to wszystko ładnie wysprzątać. Położymy wykładzinkę yy, i materacę jeszcze. Także dzisiaj taka chwila yy, do wykorzystania jeszcze w przyczepie. Teraz, yy, teraz zobaczcie, jaki fajny patent poprzedni właściciele wymyślili na zabezpieczenie łóżek piętrowych, na których śpią małe dzieci, bo tutaj jest takie duże wycięcie, jest możliwość, że dziecko małe spadnie z tego łóżka. I są takie uchwyty i tutaj się wkładało, wkłada się taką z tej strony i z tej strony taką drewnianą tyczkę, powiedzmy, o, i przez to tutaj było zabezpieczone, żeby dziecko się nie skulało w trakcie snu i nie spadło na dół. No, nam takie coś akurat nie będzie potrzebne, więc ja to odkręcam i nie będzie tego po prostu, bo mamy na tyle duże dzieci, że u góry już nie ma ryzyka, żeby spadły. No, całe szczęście demontaż jest prosty. Wystarczy tutaj śrubkę, nakrętkę odkręcić, zaraz to nam wyjdzie z przodu. Już nie będzie tego. Niestety zostaną dziurki po tym, ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądało po demontażu. Ciągnąłem, zostały nam niestety takie otwory. No, może trzeba będzie jakoś to zamaskować, coś wymyślimy. Z jednej i z drugiej strony już odkręciłem, tutaj też. No i przyszedł czas na półeczkę. Dobra, mamy to. Tak, jeszcze jedna naklejka, ja ją ile się dało to zerwałem, ale ona była schowana pod. No tutaj niestety takie po, po ten, ale zobaczymy, coś na to się wymyśli. Może jakieś takie zaślepeczki. No ale tutaj teraz, no nie będzie tego blatu. Może coś wymyślę, ja myślę, żeby tutaj ten blacik zrobić. Tak rozmawialiśmy z Anią, żeby tu coś podnoszonego zrobić, żeby tu sobie ten blat roboczy trochę przedłużyć. No ale zobaczcie, już tego nie ma. I co teraz dalej? Odkurzanko. Także bierzemy się za sprzątanie. No mamy tutaj jeszcze jedno, dla mnie przynajmniej niebezpieczne miejsce. To jest to. Taka dołożona półeczka. Ona jest akurat na wysokości mojej głowy. Już się w nią dwa razy walnąłem. Także nie będę ryzykował. Ta półeczka też robi wypad, bo yy, no wolę mieć całą głowę niż tą półkę. <laughs> Także odkręcam to. Yy, jak widzicie, już tej półeczki nie ma. Yy, wsporniki do tych, tych tyczek, które miały zablokować przed wypadnięciem dziecko, już też na górnym łóżku nie ma. Zostawiamy sobie tylko jedną na dole. Tam jest mocowanie i pod ścianą leży tyczka, ponieważ nasza najmłodsza Julcia yy, może będzie też raz po raz spała na tym łóżku, kiedy nasza najstarsza córka nie będzie z nami chciała jechać gdzieś na jakiś krótki weekendowy wypad. To wtedy właśnie Julia będzie spała na tym dolnym łóżku piętrowym, bo ta przyczepka ma tak zwane nawet spanie dla piątej osoby, dla piątego dziecka i jak będziemy jechać całą piątkę, to tutaj jest jeszcze jedno łóżko. To jest patent poprzednich właścicieli i łóżeczko takie na metr czterdzieści, metr czterdzieści pięć robi się tutaj w poprzek nad spaniem dla rodziców. Musimy jeszcze tylko dokupić materac, bo nie dostaliśmy materaca w komplecie, także materac pewnie gdzieś tam Ikea albo jakiś takiego typu sklep na pewno będą mieli takiego typu materac. Zobaczycie, jak to wszystko w całości zmontujemy. No i co, teraz ta półeczka, także odkręcam.
Ok, moi drodzy, sobie właśnie już powoli kończymy naszą dzisiejszą sprzątającą posiadówę w naszej niewiadówce. A chciałem wam pokazać, jak wygląda teraz. Zobaczcie. Tadam! Mamy już wyprane pokrowce pozakładane tutaj na te gąbki. Łóżka już też wysprzątane. Góra i dół. Także już wynosimy śmieci. Podłoga wymyta. Jeszcze tylko musi wykładzinka wyschnąć. I sprzątania to praktycznie tyle. Teraz zaczną się upgrade'y. Tak jak mówiłem wcześniej, na pewno jakieś Webasto. Tak jak prosiłem, jakby ktoś wiedział. Kurczę, myślałem, że będzie jakieś gazowe, ale nie mogę nic znaleźć ciekawego, bo mam butlę i myślałem, że z tej butli będę korzystał po prostu, żeby jeszcze zrobić jakieś małe gazowe ogrzewanie. No ale chyba skończy się jednak dieslem yy, Webasto chińskie. Yy, no i co jeszcze? No tutaj te, te dziurki muszę pozaślepiać. No i kamerę cofania. I też mam prośbę, jeżeli ktoś, któryś z widzów yy, ma doświadczenie w kamerkach, które oferują przesyłanie bezprzewodowe, może być jakaś wersja z, nawet z wyświetlaczem, że dodatkowy wyświetlacz zamontuję sobie w samochodzie, ale po prostu, żeby była kamerka, która jest w stanie bezprzewodowo wysłać sygnał między przyczepą a autem, to bardzo proszę, dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli macie coś sprawdzonego, bo sprzętów jest ogromna ilość, naprawdę. Przedziały cenowe od stu dwudziestu do no, dwóch tysięcy nawet. I tak naprawdę nie wiem, co wybrać, opinie są różne, ale to są opinie ludzi, którzy tak naprawdę gdzieś coś słyszeli. A ja bym chciał opinię człowieka, który powiedzmy kupił jakąś, nie wiem, za cztery stówy, to działa w miarę, to wtedy będę wiedział, że to jest coś, co mogę kupić. Także jeszcze raz proszę, jakbyście wiedzieli, dajcie znać. A ja powolutku się zbieram. Już jest wieczór, już mróz chwycił. Także yy, widzimy się w następnym ujęciu. Na dzisiaj to tyle z przygód przyczepowych. Także jeżeli podoba się Wam to, co robimy, to prosimy o subskrypcję. To jest bardzo ważne dla algorytmu, dlatego żeby nasz kanał się rozwijał. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, jeżeli Wam się to podoba. Och, jak w drodze. Pozdrawiamy serdecznie.